Dzień dobry widzowie, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. A dzisiaj wbiję Golda trzy na Kicie i tytuł Miau na Kicie.
Don't start believing.
Nie zapomnijcie zostawić suba i łapki w górę, skomentować swojego ulubionego momentu oraz napisać, jaki odcinek byście chcieli następny. A ja postaram się go nagrać.
Let's get physical, physical.
Dobra. Na razie sobie tutaj, tutaj sobie kampię. Może tego Mortisa uda się tutaj. Dobra, nie udało się, ale to niezbyt tutaj już sobie uciekł. No dobra, tutaj sześć osób zostało, więc fajnie.
Don't mess with the Zilla!
To jest Buzz, też się go boję. Okej. Dobra. Dobra, dobra, dobra.
Uh, gotta go lick myself.
Okej, drugie miejsce, więc naprawdę bardzo fajnie. Jak widzicie widzowie, jestem już coraz bliżej tytułu.
Let's get physical. Physical.
Proszę, dwie osoby się pokonają, już będę miał kolejnego wina. Okej, okay, to
Pounce, pounce, and bounce!
można już pokonać. Macy. Okej, no już tak naprawdę mam wina, kolejne punkty do masterii złotej trzy.
But I'm a cat. What a catastrophe.
No zaraz wbiję tysiąc pięćdziesiąt pucharków, więc fajnie. Na kicie.
Did I smell tuna?
Okej, już
Friends forever!
Okej, nieważne.
Fantastic.
Okej, oni po prostu teamują. Zostały jeszcze trzy walki. Więc razem w, na, w całym odcinku będzie sześć, sześć, w sensie jest, ale jak ja to nagrywam, to dopiero będzie. Przecież wiecie, o co mi chodzi.
Thrilled to be here.
Every day I'm shoveling.
Nie wiem, czy tutaj ktoś jest. Okej, nie ma na szczęście, to mogę tutaj się przykampić. Okej, to jest Kit, to jest trochę oddalę.
Pounce, flounce, and bounce!
Okej, no i mam kolejne punkty. Więc fajnie.
Now it's personal.
Okej, to będzie... Ciekawe, czy wtedy się uda?
Was this ever fun?
No nie, czwarte jest. Są punkty. Jeszcze dwie walki. Więc naprawdę się cieszę, że będę miał punkty. Że że będę miał w ogóle tą, ten tytuł. Miau. I w ogóle ten odcinek powstanie.
Thrilled to be here. Really.
Okej. Okay. Colt leży już. No i kolejne punkty, więc została tylko jedna gierka. Mam gwarantowane.
Ah, finally some rest.
Czwarty jestem, więc fajnie. Nie wiem, co mnie obchodzi ten display. Tak naprawdę nic mnie nie obchodzi.
Tylko siedem punktów brakuje. Ja! No dobra. Także ostatnia walka jest grana. Jeśli oczywiście ją wygram. Mam nadzieję, że wygram, bo widzowie to nie sprawi, że przegram ją.
Sorry, got caught up in the moment.
Teraz tu skrzynkę zbiorę. I tak jak zawsze spróbuję to wygrać, chociaż to może być teraz bardzo trudne. Bo na starcie już mam Cordeliusa i Maxa. Nie no, tam nie idę, tam... No i mam problem już. Tam nie idę oczywiście ja. Ja jeśli ja chcę przetrwać, to... No, no widzowie, no musiałem spróbować. I dobra, już jest wolna. No dziękuję, Stu. Miły typek. No, zginął. No to już lepiej. Dla mnie, że mniej osób. Okej. Walnąłem go. I dobrze, bo Stu już jest nie no, jeszcze dwie osoby, błagam. No! Dawajcie! Nie, no to się stanie! Się stanie. Ej, widzowie, ja wierzę, że to się stanie. To mnie skacze. Tym razem w, w, wybiorę sobie rozsądniejsze rozwiązanie, czyli po prostu tutaj stanie tutaj. Okej. Okay. Mam jeszcze jedna osoba. Let's go.
You are stuck with me. Uh, gotta go lick myself.
Let's go, jeszcze takie zakończenie z winem. Let's go.
Have waited all my nine lives.
Let's go!
Cat's out of the bag.
Let's go! Tytuł! Miau! Let's go! Screenshoty sobie zrobię.
Uh, where, where, where did that small red dot go?
Jeszcze jednego. Jeszcze takiego ze szczęśliwego. Let's go! No to do widzenia, widzowie. W tym odcinku to już na tyle. Piszcie w komentarzach, jaki był wasz ulubiony moment, jaki odcinek byście chcieli następny oraz zostawcie suba i łapkę w górę. No to do zobaczenia i do kolejnego odcinka.